Nasza szkoła powinna dostać książki wymarzone. Te jedyne, których nie ma, a są tak upragnione. Czy to epika, dramat, czy liryka. Dzięki nim dostrzegamy to, co często nam umyka. No spójrzcie tylko na te dzieci biedne. Z tych nudów czasami stają się wredne. Ale wybaczcie im. Gdy zajmą się czytaniem, wszystko się zmieni. Moim zdaniem. Czytając, można przeżyć przygody i spełnić marzenia. Odnaleźć skarb, wdać się w bójkę z piratami, wygrać pojedynek, poznać miłosne zwierzenia, chodzić po pustyni i rozglądać się za oazami. To, co chcemy. To, czego potrzebujemy. Mamy tutaj. Wystarczy sięgnąć.